Dlaczego klienci kupują? Albo dlaczego klienci nie kupują? W jaki sposób wpływać na ich decyzje zakupowe? Albo jeszcze lepsze pytanie, w jaki sposób ty jesteś w stanie na te decyzje wpłynąć? Jeżeli odbijasz się od swoich klientów, ponieważ nie jesteś w stanie przekonać ich do wartości, którą oferujesz, zakładam, że ta wartość istnieje, ponieważ jeżeli nie, to nie powinieneś w ogóle z tym klientem rozmawiać. Natomiast jeżeli faktycznie trafisz na pewnego rodzaju blokady zakupowe, zapewne zadajesz sobie pytanie, z czego one mogą wynikać. W przyrodzie istnieje coś takiego jak związek przyczynowo-skutkowy. Określony bodziec prowadzi do określonej reakcji. Jedna rzecz pociąga za sobą drugą. Jeżeli zjesz, nie będziesz głodny. Jeżeli jedziesz samochodem, wpadniesz w poślizg, nie wyhamujesz przed ścianą, to w końcu w nią uderzysz. Odwracając ten układ, można również powiedzieć, że każdy skutek ma swoją przyczynę. Jeżeli chcesz, żeby twój klient kupił, musisz odkryć bodziec, który go do tego skłoni. Musisz odkryć jego motywatory działania, motywatory podejmowania decyzji zakupowych. Kluczowe pytanie, które powinieneś sobie i klientowi również zadać w tym kontekście, jest następujące. Co twój klient chce zyskać lub czego chce uniknąć? I popatrz na to pytanie z dwóch perspektyw, które pozwolą ci zrozumieć, dlaczego twój klient kupuje lub nie. Po pierwsze, to pytanie o oczekiwaną korzyść, wartość, której twój klient szuka, której oczekuje i którą ty jesteś w stanie, czy powinieneś być w stanie mu dostarczyć. Ponieważ jeżeli chcesz, żeby ktoś, w tym przypadku klient, coś dla ciebie zrobił, w tym przypadku kupił, musisz odkryć, a następnie odwołać się do tych elementów, które są dla niego wystarczająco wartościowe, aby chciał na nie wymienić swój czas, wysiłek i pieniądze. Odpowiedź na pytanie, dlaczego miałbym od ciebie kupić, co dzięki temu zyskam, czego będę w stanie uniknąć, musi być w jego głowie wystarczająco jasna i klarowna, aż do tego stopnia, aby pomyślał, że nie kupienie od ciebie będzie dla niego zbyt negatywne, zbyt kosztowne. Dlaczego? Dlatego, że korzyści, które mu oferujesz, rozwiązania, które mu oferujesz, są tak dobre dla niego względem tego, czego on potrzebuje. Nie może się bez nich obejść. Druga perspektywa to rozgraniczenie dwóch motywatorów, które funkcjonują w naszych głowach. Pierwszy z nich to korzyści. To jest coś takiego, co twój klient chce zyskać, do czego dąży, czego chce mieć jak najwięcej w swoim życiu. To pozytywne efekty i rezultaty podejmowanych działań. To może być pozyskanie nowych klientów, to może być zarobek, to może być podniesienie własnej samooceny, to może być święty spokój i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, w zależności od tego, o jakich klientach mówimy, o jakim rynku mówimy, o jakich produktach i rozwiązaniach mówimy. Dlatego pomyśl teraz proszę, zastanów się, zatrzymaj za chwileczkę ten film i zapisz jak najwięcej tych elementów, które właśnie twój klient, twoim zdaniem chce zyskać, do których dąży, których chce mieć jak najwięcej, ponieważ jeżeli będziesz je znał, będziesz w stanie do nich się potem odwołać. Drugi motywator to coś takiego, czego twój klient chce uniknąć. To wszelkiego rodzaju negatywne konsekwencje podejmowanych działań. To ból, nieprzyjemność, kara, której twój klient chce uniknąć, od których ucieka. To może być cena, która jest zbyt wysoka względem wartości, którą otrzymuje. To może być ryzyko podejmowanej transakcji. To musi być wysiłek, który musi ponieść. W końcu to może być różnego rodzaju odrzucenie, odtrącenie lub porażka. Znowu w zależności od tego, o jakim kliencie, na jakim rynku mówimy.
Znowu zastanów się proszę, co może być tymi elementami, od których Twój klient ucieka, których chce uniknąć. I znowu znajomość tych elementów pozwoli Ci się do nich później odnieść. Więc zatrzymaj proszę ten film i zapisz jak najwięcej tego typu elementów, które właśnie są negatywnymi konsekwencjami, które Twój klient chce uniknąć. Rzeczy, o których rozmawiamy, możesz wykorzystać na dwa sposoby. Po pierwsze, odkryjesz motywatory działania swojego klienta. Osiągnięcie jakich korzyści spowoduje, że kupi, lub uniknięcie jakich strat spowoduje, że kupi. Będziesz w stanie również zważyć te elementy pomiędzy sobą. A po drugie, w momencie, kiedy z nim rozmawiasz, będziesz w stanie dopasować się do jego sposobu myślenia. Jeżeli twój klient koncentruje się na korzyściach, które chce osiągnąć, do których dąży, pokaż mu, w jaki sposób twoje rozwiązania mu to umożliwią. Z drugiej strony, jeżeli twój klient koncentruje się na negatywnych konsekwencjach, których chce uniknąć, pokaż mu, jak twoje rozwiązania właśnie w tym uniknięciu mu pomogą. Zobaczysz, jak wiele będziesz w stanie uzyskać, stosując tego typu właśnie podejście. W jaki sposób odkryć te motywatory? Zadając pytania, aktywnie słuchając, o czym będę mówił w kolejnym filmie, na który już Cię teraz serdecznie zapraszam. A podsumowując, w ogromnej większości przypadków klienci kupują w momencie, gdy chcą coś zyskać lub chcą czegoś uniknąć. Więc jeżeli chcesz dobrze sprzedawać, musisz zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, odkryć, którą z tych dróg Twój klient idzie, a po drugie, pokazać mu, w jaki sposób Twoje rozwiązania pomagają mu właśnie tą jego drogą pójść.